Dziesięć warzyw może powodować silne wzdęcia, choć większość ludzi uważa go za zdrowy. Na początku pojawia się uczucie ciężkości po posiłku. Potem dochodzą gazy, skurcze i nagłe uczucie ucisku w brzuchu. W rzeczywistości w jelitach dochodzi do zaburzenia równowagi bakteryjnej. Mikroorganizmy zbyt szybko rozkładają jedzenie i wytwarzają nadmiar gazów. Lekarze często uznają to za normalne trawienie. Jednak przewlekłe wzdęcia oznaczają, że mikrobiom jest rozregulowany. Nawet zdrowe produkty mogą dokarmiać niewłaściwe bakterie. Oto jak uspokoić jelita w naturalny sposób. Rano wypij niewielką ilość soku z ogórków. Zmniejsza on ilość szkodliwych bakterii i pomaga przywrócić równowagę kwasowo-zasadową. Siemię lniane przed posiłkiem chroni śluzówkę jelit i zmniejsza podrażnienie. Pieczone jabłko przed snem odżywia dobre bakterie i wspiera pracę jelita grubego. To połączenie uspokaja żołądek, odbudowuje florę jelitową i eliminuje nieprzewidywalne gazy. Bez tabletek, bez restrykcyjnych diet, tylko biologia. A jeśli to brzmi znajomo, poczekaj, aż dowiesz się, który zdrowy warzyw powoduje wzdęcia silniejsze niż fasola. Wzdęcia blokują chudnięcie, odblokuj swój metabolizm naturalnie. Zobacz metodę w moim profilu.